Wyobraź sobie maleńki statek kosmiczny, wielkości samochodu, który od prawie pół wieku przemierza mroczne przestrzenie kosmosu. Nie wróci, nie zatrzyma się, nie skręci w bok. Po prostu płynie w nieskończoność. A jednak wciąż wysyła do nas sygnały. Witajcie w kanale Poznawczym. Dzisiaj opowiem wam o Voyagerze, misji, która stała się legendą, i o tym, jak wyglądał ostatni kontakt z najdalszym posłańcem ludzkości. To historia o odwadze, nauce i o ludzkiej ciekawości, która nie zna granic. Na ogromnej platformie startowej stoją dwa potężne zestawy rakiet Titan z dodatkowym stopniem Centaur. Na ich szczycie niewielkie, złote, sześciokątne konstrukcje, które wyglądają niepozornie, ale w rzeczywistości są bramą do największej podróży w historii człowieka. Voyager jeden i Voyager dwa. Dwie bliźniacze sondy, które miały nie tylko zbadać odległe planety, ale też stać się naszymi wysłannikami w przestrzeń międzygwiezdną. Dlaczego właśnie wtedy? Bo raz na sto siedemdziesiąt sześć lat planety zewnętrzne ustawiają się w jednej linii w taki sposób, że możliwe jest ich odwiedzenie po kolei, korzystając z tak zwanej asysty grawitacyjnej. To jak kosmiczna autostrada, na której każda planeta daje sondzie dodatkowego kopa prędkości, pozwalając dotrzeć dalej, zużywając mniej paliwa. NASA wiedziała, że taka szansa się nie powtórzy. Voyager dwa wystartował jako pierwszy, dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Voyager jeden miesiąc później, piątego września. Mimo numerów to właśnie jedynka wyprzedziła swojego bliźniaka dzięki szybszej trasie. Ich lot był czymś więcej niż misją naukową. To była epopeja w odcinkach. Na pokładzie znajdowały się kamery telewizyjne zdolne do uchwycenia szczegółów z odległości milionów kilometrów, spektrometry badające skład atmosfery, magnetometry, detektory plazmy i promieniowania kosmicznego. Wszystko sterowane przez komputery o mocy obliczeniowej mniejszej niż dzisiejszy zegarek sportowy. A wśród tych wszystkich urządzeń coś niezwykłego. Złota płyta. Pozłacany dysk gramofonowy, na którym umieszczono powitanie w pięćdziesięciu pięciu językach, odgłosy natury, szum fal, śpiew ptaków, bicie serca, muzykę od Bacha po Chucka Berry'ego, a także sto szesnaście zdjęć przedstawiających krajobrazy, ludzi, zwierzęta i schematy naukowe. Nawet instrukcje, jak odtworzyć ten zapis, przedstawiono w formie prostych rysunków. Celem było jedno. Jeśli kiedyś, gdzieś ktoś znajdzie tę płytę, dowie się, że istniała cywilizacja, która patrzyła w gwiazdy i chciała się przedstawić. Podróż zaczęła się od Jowisza.
Voyager jeden dotarł do niego w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku i przesłał obrazy, które zapierały dech. Wielka czerwona plama okazała się gigantycznym, wirującym huraganem, większym niż cała Ziemia. Widzieliśmy wulkaniczne wybuchy na Io, pierwsze aktywne wulkany odkryte poza Ziemią. Voyager dwa potwierdził te obserwacje kilka miesięcy później, a dodatkowo lepiej sfotografował księżyce Ganimedesa i Europy. Szczególnie Europa zwróciła uwagę, jej gładka lodowa powierzchnia sugerowała, że pod spodem może kryć się ocean ciekłej wody. Następny przystanek – Saturn. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dla Voyagera jeden i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy dla Voyagera dwa. Pierścienie planety okazały się czymś znacznie bardziej złożonym niż sądziliśmy. Tysiące drobnych pasm, fale gęstości, przerwy spowodowane grawitacją księżyców. Voyager jeden zbliżył się też do Tytana, największego księżyca Saturna, z gęstą, pomarańczową atmosferą. To spotkanie zmieniło jego trajektorię, uniemożliwiając odwiedzenie Urana i Neptuna. I tu na scenę wszedł Voyager dwa, który dzięki swojej trasie stał się pierwszą i wciąż jedyną sondą, jaka odwiedziła wszystkie cztery planety olbrzymy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku minął Urana, odkrywając jego jedenaście nowych księżyców i nietypowo pochyloną oś obrotu, która sprawia, że planeta toczy się po orbicie. Trzy lata później dotarł do Neptuna, odkrywając wielką ciemną plamę i księżyc Tryton z gejzerami wyrzucającymi azot. A potem koniec spotkań. Obie sondy ruszyły ku granicy Układu Słonecznego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, na prośbę astronoma Carla Sagana, Voyager jeden obrócił się i spojrzał w stronę domu. Na zdjęciu wykonanym z odległości sześciu miliardów kilometrów Ziemia była maleńkim, bladoniebieskim punktem, zawieszonym w promieniu światła słonecznego. To Pale Blue Dot, obraz, który stał się symbolem kruchości naszego świata. Po minięciu Saturna Voyager jeden rozpoczął podróż ku granicom heliosfery, obszaru, w którym dominuje wiatr słoneczny. W dwa tysiące dwunastym roku sonda przekroczyła tę granicę, wchodząc w przestrzeń międzygwiezdną. Był to pierwszy raz w historii, gdy obiekt stworzony przez człowieka znalazł się tak daleko od Słońca. Odległość wynosi ponad osiemnaście miliardów kilometrów od Ziemi.
Sygnał radiowy podróżuje z Voyagera do nas ponad siedemnaście godzin, co oznacza, że każde pytanie wysłane do sondy ma odpowiedź dopiero po ponad dobie. To jak rozmowa z kimś, kto znajduje się w zupełnie innym świecie. W dodatku w świecie, którego nikt wcześniej nie widział na własne oczy. Voyager jeden nadal wysyła dane, ale jego czas się kończy. Źródłem energii są generatory radioizotopowe, które z roku na rok tracą moc. NASA szacuje, że około dwa tysiące trzydziestego roku sonda przestanie mieć wystarczającą ilość energii, by zasilać swoje instrumenty naukowe. Ostatni sygnał będzie słaby, przerywany i ostatecznie zamilknie. Voyager nie zniknie. Nadal będzie leciał w kierunku gwiazdozbioru Wężownika, mijając w odległej przyszłości inne gwiazdy. Za około czterdzieści tysięcy lat minie gwiazdę Gliese czterysta czterdzieści pięć, znajdującą się siedemnaście lat świetlnych od nas. W skali kosmicznej to jak spacer do sąsiedniego domu. Voyager to więcej niż sonda. To symbol ludzkiej ciekawości, odwagi i chęci poznawania nieznanego. Pokazuje, że człowiek potrafi tworzyć maszyny działające niezawodnie w najbardziej ekstremalnych warunkach. To także lekcja pokory. Choć wydaje się, że kontrolujemy świat, w kosmosie jesteśmy zaledwie maleńką częścią ogromnej całości. A ostatni sygnał Voyagera nie będzie końcem. Będzie raczej początkiem nowej epoki obserwacji i marzeń o podróżach w kosmos. Kiedy Voyager wreszcie zamilknie, będziemy wiedzieć, że gdzieś w ciemnej pustce nadal płynie nasz cichy ambasador. Niesiony przez czas i przestrzeń, z historią całej ludzkości zapisaną na złotej płycie, czekający aż ktoś lub coś go odnajdzie. A my pozostaniemy z pytaniem, dokąd poleci następny nasz posłaniec? I jakie jeszcze tajemnice czekają na nas w kosmosie, gotowe do odkrycia? Jeśli chcesz poznać więcej takich historii, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz. Widzimy się jak zawsze w każdy piątek. Cześć!